Dziś 1 września, synu. Twoi rówieśnicy idą do szkoły, zaczyna się rok szkolny. Ty byłbyś pewnie już w klasie maturalnej. Myślałbyś o studiach. A jesteś tu. Jesteś, gdzie jesteś. I najbardziej przykre jest to, że ciągle nie można się pogodzić, zaakceptować tego, że sądy działają tak opieszale, tak na niekorzyść pokrzywdzonych, skrzywdzonych ludzi. Nawet w mediach widać, jak jest ich dużo. A te urzędy mielą bardzo wolno, przerażająco wolno. Kasacja, synu, się rozpoczęła, ale wydawałoby się wszystkim, że do sądu idzie się po sprawiedliwość, po uczciwość. Możemy się bardzo zdziwić opieszałością. W piśmie, które otrzymałam ostatnio, jest informacja. Sąd Apelacyjny w Lublinie informuje, że zarządzeniem prezesa Sądu Apelacyjnego w Lublinie z dnia 13 sierpnia 2025 roku przedłożono termin do sporządzenia uzasadnienia wyroku w sprawie twojej, w sprawie Eryka Romanowskiego do dnia 24 października. 13 sierpnia do 24 października 2025 roku jest to bardzo długi czas.
I chciałam zauważyć, to tylko moja subiektywna ocena zwykłego człowieka myślącego, wydawałoby się logicznie. To na jakiej podstawie sąd wydał swój wyrok? Czyli rozumiem, jakieś uzasadnienie musiał mieć, jakieś wytłumaczenie musiał mieć. I co? I teraz dopiero do października będzie wysmażał, szykował pod kasację? To na jakiej podstawie? Czym się sugerował? Teraz będzie przygotowywał sobie dupochron. Na jakiej podstawie wydał takie wyrok, ocenę, opinię?